Cześć, witajcie, z tej strony Michał, firma Max-Rol Jeżewo Stare. Dzisiaj zapraszam Was na prezentację przyczepy leśnej słoweńskiej firmy KRPAN, model GP 11D. Zaczynamy. Model GP 11D, czyli 11 ton ładowności, długość nakładania 3,70, maksymalna długość nakładania po rozciągnięciu ramy 4,5 metra. Rama, podwójny spawany profil o wymiarach 180 na 100 na 6 mm, także kawał konkretnej ramy. Osie, tandem, sztywne, mogą być też przesuwne, mogą być też napędzane. Hamulce hydrauliczne w standardzie, w opcji hamulce pneumatyczne. Żuraw. W tym modelu akurat w tej konfiguracji GD 6,6K, czyli 6,6 metra zasięgu, z otwartym chwytakiem będzie to 7,2 metra, nośność na 4 metrach tonę 20, na pełnym wysięgu 450 kg. Chwytak KRPAN GR 130, czyli 1,30 m maksymalnego rozwarcia szczęk, minimalna średnica kłody 7 cm. Żuraw akurat w tej konfiguracji jest sterowany za pomocą pulpitu elektroproporcjonalnego niskociśnieniowego. W standardzie jest to sterowanie rozdzielaczem mechanicznym. Do pracy całość wspiera się na podporach, na stabilizatorach flap down. Zaczep oczywiście skrętny hydraulicznie, lewo-prawo, kąt skrętu 40 stopni. Co ważne, gwarancja na konstrukcję 3 lata, jest to gwarancja producenta, gwarancja na elektrykę i hydraulikę 2 lata. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszamy do kontaktu. Oferta firmy KRPAN to nie tylko przyczepy, to także wciągarki, kombajny do produkcji drewna, kleszcze zrywkowe i wiele, wiele innych. Jeśli jesteście zainteresowani, w opisie znajdziecie namiary, dzwońcie, przysyłajcie swoje zapytania. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć!